Od zawsze koncept bliźniaczych dusz ze mną rezonował i chcę się dowiedzieć więcej o tym. To, co opisujecie o Esther, Jerrym i zjadanych talerzach, że ich wiry są tak podobne i że prawo przyciągania łączy ich ze sobą. Czuję, jakby byli oni dwiema połówkami tej samej całości. I co do zasady wszyscy jesteśmy tym samym, ale jest coś w bliźniaczych duszach, co ciągle słyszę i co ciągle się pojawia. I jestem świadoma, że jest coś, co jest we mnie. Cały czas usiłuję z tym walczyć, ponieważ myślę sobie, nie potrzebuję żadnego faceta, czy lubię połączenie z moją wewnętrzną istotą. Uwielbiam być zakochaną w sobie, tak bezkompromisowo zakochaną w sobie i kocham to uczucie. Ale jednak ciągle ten temat do mnie wraca i zastanawiam się, co jest takiego w tych bliźniaczych duszach.
Cóż, ludzie mówią o bliźniaczych duszach, bliźniaczych płomieniach, bratnich duszach czy drugich połówkach. Oto, co jest sednem tego, co wyczuwasz. Jesteś niefizyczną energią, która jest skupiona tutaj. To jest strumień świadomości. To nie jest jakaś kępka planu niefizycznego przypisana do jakiegoś ciała. To nie tak. To jest strumień świadomości. I jest wiele osób wokół ciebie, które pochodzą z tego samego strumienia. Powiedziałaś kilka ważnych słów, że co do zasady wszyscy pochodzimy z tego samego strumienia. Ale są też intencjonalności, które są zmiennymi zapewniającymi równowagę, które dostarczają możliwości dla nowych pomysłów. Czy to ma sens? Więc zamiast szukać swojej bratniej duszy, gdybyś pozwoliła, aby twoim najważniejszym zadaniem było zdecydowanie się na bycie szczęśliwą, znalazłabyś swoją bratnią duszę w sobie. Swoją własną wibracyjną energię źródła. I gdybyś koncentrowała się w sposób, który naprawdę znacząco cię z nią zsynchronizuje, to czyż nie jest to sensowne, że jeśli często jesteś zsynchronizowana ze źródłem, z którego pochodzisz, to właśnie w tych warunkach i tylko w tych warunkach prawo przyciągania połączy cię z innymi, którzy pochodzą z tego samego źródła? Pomówmy o tym bardziej praktycznie niż jest w rzeczywistości. Często, gdy próbujemy opisać to, co niefizyczne w sposób, który będzie miał sens dla świadomości fizycznej, zniekształcamy to nieznacznie, ponieważ inaczej nie do końca może się ono wpasować w wasze zrozumienie. Ale powiedzmy, że masz bratnią duszę i oboje wchodzicie w fizyczne doświadczenie. I urodziliście się w różnych częściach świata, w innych rodzinach, z różnymi intencjami i doświadczacie różnych żyć. Kontrast służy każdemu z was i każde z was z osobna odkrywa, kim jest dzięki swojej interakcji z życiem.
I ty podążasz za pragnieniem dobrego samopoczucia. Znajdujesz coraz więcej powodów i pragnień, aby podążać w kierunku tego, z czym czujesz się dobrze i odkrywasz moc medytacji i prawdziwego połączenia się z tym, kim jesteś. I jesteś podłączona, włączona i dostrojona przez większość czasu. Ale ta druga osoba nie. Ta druga osoba wciąż walczy. Więc ty jesteś w harmonii z duszą tego, kim jesteś. Ale ta druga osoba nie jest. Więc prawo przyciągania nie połączy was razem. Nawet ty sama nie chciałabyś, żeby tak się wydarzyło. Albo gdy jesteś na jednym, a ta druga osoba na drugim końcu tego samego kija, wtedy też zbliżacie się do siebie, ponieważ wasz rdzeń jest wibracyjnie taki sam. Jest więc wystarczająco duża siła przyciągania, ponieważ wystarczająco dużo jest tego, co wibracyjnie dopasowane. I tak twoja bratnia dusza przychodzi do ciebie i sprawia ci więcej przykrości niż ktokolwiek kiedykolwiek ci sprawił. Spotkałaś wiele ze swoich bratnich dusz i zazwyczaj ich nie lubisz. Oto do czego zachęcamy w każdych okolicznościach. Jeśli po prostu zaakceptujesz, że kiedy czujesz się najlepiej i jesteś dostrojona do tej energii źródła i unosisz się wysoko, to wtedy jesteś w najlepszej pozycji, by spotkać wszystko, z czym chcesz się spotkać. Twoja wewnętrzna istota jest tutaj świetnym przykładem, ponieważ twoja wewnętrzna istota, która jest wolna od oporu, jest całkowicie skupiona na tym, kim się stałaś i na wszystkim, co pragniesz wnieść do swojego doświadczenia. I tak, w stu procentach przypadków, kiedy pozwolisz, aby twoje wibracje wzrosły, twoja własna dusza będzie tam, aby się z tobą spotkać. Nigdy nie będzie tak, że pozwolisz swoim wibracjom wzrosnąć, a tam nikogo nie będzie w domu. Tak nie będzie. Więc jeśli chcesz spotkać się w swoim fizycznym otoczeniu z innymi, którzy są na wysokim poziomie wibracyjnym, to czy nie chcesz sama być na właściwym poziomie wibracyjnym przez cały czas lub tak często, jak tylko się da, aby dać im możliwość, że jeśli są na podobnym poziomie wibracji, to otrzymają impuls, aby pójść tam, gdzie ty jesteś? To jest ta potrzeba, o której mówiliśmy. Innymi słowy, kiedy pozwolisz, aby dostrojenie się do tego, kim jesteś, było twoim najwyższym priorytetem i staniesz się w tym naprawdę dobra, co oznacza, że opanowałaś krok trzeci, jesteś w trybie odbioru przez większość czasu, naprawdę przez większość czasu, to czy nie jest sensowne, że rzeczy, których chcesz, miałyby lepszą okazję, aby się z tobą spotkać, jeśli nie bujasz się ciągle w górę i w dół? Czy nie miałaś doświadczeń z ludźmi, gdzie oni czuli się dobrze, a ty nie? I gdy ty czułaś się dobrze, a oni nie?
I macie pewien rodzaj związku, w którym troszczycie się o siebie nawzajem, ale po prostu nie łączycie się. Mijacie się w waszych zygzakach, ponieważ nigdy nie jesteście wibracyjnie w tym samym miejscu, w tym samym czasie. A co by było, gdybyś przeważnie była na wysokich wibracjach? Druga osoba dalej szłaby zygzakami i raz byłoby fajnie, innym razem nie, a jeszcze innym znów wspaniale. Ale przynajmniej nie byłoby tak, że zawsze się mijacie. Nie chcecie się spotykać, kiedy nie czujecie się dobrze. A pewnie zauważyliście, jak często to robicie. Chcecie spotykać się, gdy czujecie się dobrze. Więc chcecie, jak wasza wewnętrzna istota, być w takim właśnie stanie tak często, jak tylko możecie. Lata temu wnuczka Esther, Kate, była jeszcze naprawdę mała. Wtedy była jeszcze jedynaczką i każdej nocy gramoliła się mamie i tacie do łóżka. I każdej nocy mówili, że to ma być ostatni raz. A ona dalej każdej nocy znów gramoliła im się do łóżka. Aż pewnego dnia jej mama, Tracy, powiedziała: wiesz, Kate, babcia byłaby naprawdę smutna, gdyby wiedziała, że nie śpisz w pięknym łóżeczku, które ci kupiła. Na co Kate powiedziała: babcia nigdy nie jest smutna. Czyż nie taką chcesz być? Kate od razu wyczuła, że to niemądre stwierdzenie. Nie zmanipulujesz mnie w taki sposób. Do tego więc zmierzamy, do momentu, kiedy twoją intencją jest czuć się dobrze, czyli to, od czego dzisiaj zaczęłaś i co jest wszystkim, co kiedykolwiek musisz zrobić. Przeżyłaś wystarczająco dużo życia, by wykonać tyle kroków pierwszych, że wszystko, czego pragniesz, a co wystarczyłoby ci na dwadzieścia lub trzydzieści żyć, jest już na miejscu. Więc teraz, gdy żyjesz sobie długo i szczęśliwie, tak jak nam opisałaś, to jesteś w większości na wysokich wibracjach. I w tym miejscu wibracyjnym nie tylko spotkasz się z całym tym wirem, który jest przy tobie, ale też rozpoznanie twojej bliskości z nim będzie dla ciebie wyraźne i głębokie. I w tym właśnie tkwi prawdziwa radość życia. Nie podobałoby ci się, naprawdę nie podobałoby ci się, gdyby w każdej chwili każdego dnia wszystko, czego kiedykolwiek pragnęłaś lub chciałaś lub o czym marzyłaś, było obok ciebie. Naprawdę próbowałabyś uciec od wielu z tych rzeczy. To ruch w ich kierunku jest dreszczykiem emocji. To wzrastający rozpęd i rosnąca szczegółowość życia naprawdę cię uruchamiają. Więc czy nie musisz najpierw być w neutralnym miejscu, aby móc się nimi cieszyć? Czy nie cieszysz się posiłkiem bardziej, gdy jesteś odrobinę głodna? Gdybyś była cały czas nasycona, gdybyś była ciągle pełna po kokardkę, to czy naprawdę chciałabyś jeść? Wiemy, że rozumiesz, o co nam chodzi.
Tak, dziękuję.